Minęły już trzy miesiące od operacji mojego zerwanego bicepsa, a więc pokażę Wam, jak wygląda jego sprawność na dzień dzisiejszy. Zaczynając oczywiście od wizyty kontrolnej u lekarza.
Jak na jedenasty tydzień wynik kliniczny jest bardzo dobry. Radiologiczny mógłby być lepszy, dlatego że wygenerowałeś niewielkie skostnienia pozaszkieletowe.
Treningi push wypadają całkiem dobrze. Mogę robić dipy, wyciskania żołnierskie na płasko, pompki, triceps i wiele więcej. Największy problem to oczywiście pull, czyli plecy, bo tutaj mocno angażujemy biceps. Przy podciąganiu czuję jeszcze mocny dyskomfort w fazie środkowej, dlatego wykonuję negatywy i spięcia izometryczne. Odblokowałem również wiosłowanie sztangą w opadzie oraz jednorącz hantlami. Martwe ciągi z niewielkim obciążeniem, zachowując pełen wyprost w łokciu. Dla odzyskania zakresów mobilności w nadgarstku i ramieniu wykonuję skręcanie nadgarstka z obciążeniem na taśmie. Jeśli chodzi o sam biceps, powoli wprowadzam uginanie ramion ze sztangą około dwadzieścia do trzydziestu kilogramów oraz hantlem jednorącz dziesięć do piętnastu kilogramów. Obydwie ręce trenuję tak samo, to znaczy pomimo tego, że prawa ręka jest silniejsza i całkowicie sprawna, to dostosowuję ćwiczenia do zakresu możliwości mojej lewej ręki, czyli tej pooperacyjnej.
Standardowo przebieg pooperacyjny powinien być nieco łagodniejszy i bardziej kontrolowany, <laughs> natomiast no, sportowcy jakby rządzą się własnymi prawami troszkę, tak?
Podsumowując, wracam do zdrowia, czuję się coraz lepiej i pomimo drobnej przerwy w nagrywaniu, mam dla Was jeszcze kilka perełek na ten rok. Pamiętajcie, napoje Ojcze znajdziecie w sklepach Żabka, a nasze suplementy we wszystkich drogeriach Super-Pharm w Polsce. Macie pytania, piszcie w komentarzu. Zostaw ojcu follow.